Księga Powtórzonego Prawa, Rozdział 24. Jeśli mężczyzna poślubi kobietę i zostanie jej mężem, lecz nie będzie jej darzył życzliwością, gdyż dopatrzy się u niej czegoś odrażającego, wtedy sporządzi dokument rozwodu, wręczy go jej i oddali ją ze swojego domu. Gdy ona opuści jego dom i zostanie żoną innego mężczyzny, lecz ten ją znienawidzi, niech sporządzi dokument rozwodu, wręczy go jej i oddali ją ze swojego domu. Jeżeli umrze ów drugi mąż, który ją wziął za żonę, wtedy jej pierwszy mąż, który ją oddalił, nie będzie mógł powtórnie jej poślubić po tym, jak została skalana, gdyż takie postępowanie byłoby wstrętne dla Pana. Nie możesz obciążyć grzechem tego kraju, który ci daje w dziedzictwo Pan, twój Bóg. Jeżeli mężczyzna niedawno poślubił kobietę, to nie zostanie wzięty do wojska i nie należy go obciążać jakimkolwiek obowiązkiem publicznym. Przez rok ma być wolny, aby przebywać ze swoją rodziną i zażywać radości z żoną, którą poślubił. Nie wolno nikomu wziąć w zastaw kamieni od żaren, dolnego ani górnego, gdyż w ten sposób wziąłby w zastaw ludzkie życie. Gdyby wykryto człowieka, który porwał jednego ze swoich braci Izraelitów i traktował go jak niewolnika lub sprzedał, taki złodziej ma ponieść śmierć. W ten sposób usuniesz zło z Izraela. W razie zarazy trądu starajcie się sumiennie wypełnić wszystko, czego was będą nauczać kapłani lewiccy. Gorliwie wypełniajcie wszystko, co im nakazałem. Przypomnij sobie, co Pan, twój Bóg, uczynił Miriam podczas wędrówki, gdy wyszliście z Egiptu. Jeżeli cokolwiek pożyczysz bliźniemu, to nie wejdziesz do jego domu, aby wziąć sobie coś w zastaw. Poczekasz na zewnątrz, a człowiek, któremu udzieliłeś pożyczki, przyniesie ci ten zastaw. Jeżeli jest to człowiek ubogi, nie położysz się spać, przykrywając się jego płaszczem wziętym w zastaw. O zachodzie słońca masz mu zwrócić jego zastaw, aby mógł spać pod swoim płaszczem. On będzie cię błogosławił, a Pan twój Bóg poczyta ci to za dobry uczynek. Nie będziesz gnębił biednego i nędznego najemnika, pochodzącego spośród twoich braci lub cudzoziemców, którzy osiedlili się w miastach twojego kraju. Tego samego dnia, zanim zajdzie słońce, daj mu zapłatę, bo jest biedny i bardzo jej pragnie. Dzięki temu nie będzie wzywał Pana przeciwko tobie, a ty nie będziesz trwał w grzechu.
Ojcowie nie poniosą śmierci za winy swoich dzieci, ani dzieci za winy swoich ojców. Każdy umrze za swój własny grzech. Nie naruszysz prawa cudzoziemca i sieroty, ani nie weźmiesz w zastaw odzieży wdowy, lecz masz pamiętać, że byłeś niewolnikiem w Egipcie, skąd wybawił cię Pan twój Bóg, dlatego nakazuję ci to czynić. Gdy w czasie żniw będziesz żął zboże na polu, a potem zapomnisz o jakimś snopie, to nie wrócisz, aby go zabrać. Niech zostanie dla cudzoziemca, sieroty i wdowy, aby ci błogosławił Pan twój Bóg w każdej twojej pracy. Gdy otrząśniesz swoje drzewo oliwne, nie przeszukuj go potem drugi raz, lecz to, co pozostanie, niech będzie dla cudzoziemca, sieroty i wdowy. Gdy dokonasz zbiorów swojej winnicy, nie ponawiaj go, lecz to, co pozostanie, niech będzie dla cudzoziemca, sieroty i wdowy. Pamiętaj, że byłeś niewolnikiem w Egipcie, dlatego nakazuję ci to czynić. Moi drodzy, mamy tutaj dwie części. Jedną, no właśnie, która dokładnie pokazuje, jak oni często błądzili, i drugą, bardzo piękną. Pierwsza to jest właśnie to, co wam mówiłem już kilka odcinków temu. Ten 24 rozdział, gdzie jest prawo rozwodowe, gdzie Pan Jezus wprost, to już nie są tylko jakieś nasze interpretacje, tylko Pan Jezus mówi bardzo wprost. To, co wam nakazał Mojżesz, nie było wolą Bożą. Mówi, on to zrobił z uwagi na waszą zatwardziałość, na serca wasze, które nie potrafią kochać. Ale mówi, nie tak Pan to wymyślił. Czyli kochani, dokładnie Pan Jezus nam pokazuje, nie traktujcie tego, co jest napisane w Starym Testamencie, jako absolutnie prawdy 1 do 1. Są tam rzeczy piękne, są tam rzeczy święte, ale mówi Pan Jezus, nie wszystkie takie są. Niektóre, z uwagi na zatwardziałość ludzkich serc, zostały po prostu zmienione, źle ustanowione i tak dalej. I to jest właśnie bardzo ważny moment, bo ktoś na pewno mi zaraz powie, no nie, trzeba traktować poważnie to wszystko, co jest napisane w Starym Testamencie, to jest tylko takie właśnie współczesne gadanie, że to była tylko tamta kultura i tak dalej. Nieprawda. Jezus nas uczy, że są takie rzeczy w Pięcioksięgu, których nie należy słuchać i które są z zatwardziałości ludzkiego serca, a nie z woli Bożej. Natomiast druga rzecz, zobaczcie, jaki piękna jest druga część tego rozdziału, nie? Gdzie jakby Pan Bóg mówi tak, nawet jeżeli się posługujecie jakimiś ważnymi prawami, nie wiem, komuś coś pożyczacie i domagacie się zwrotu, mówi, to wszystko jest prawe i sprawiedliwe, ale jeżeli kogoś by to miało kosztować za dużo, tak, zabrałbyś mu właśnie te części od pieca, czyli mówiąc krótko, nie będzie miał z czego robić chleba, tak? Nie wolno ci tego zrobić. Nawet jeżeli sobie powiesz, ale mi się to prawnie należy. Jak zabierzesz komuś, nie wiem, płaszcz w zastaw, okej, fajnie, ale oddaj mu przed nocą, nawet jeżeli on ci jeszcze nie oddał tego, co trzeba, żeby on nie zmarzł w nocy. Tak samo te prawo odnośnie Tych zbiorów ja bardzo je kocham. Czyli jak po prostu robisz zboże, tak, w sensie zbierasz zboże i ci spadnie snopek. Nie wracaj po niego. Zobaczcie, kochani, my mamy takie coś, że jak właśnie się nagle zorientujemy, że o czymś zapomnieliśmy, to Boże, lecimy, musimy to odzyskać. A Pan Bóg mówi nie, jeżeli tak się zdarzyło, że coś ci zostało. Zbierałeś winogrona, zrobiłeś pierwszy zbiór i potem się okazuje, że zostało jeszcze trochę. Pan Bóg mówi nie, już tego nie zbieraj. Zostaw to tym, którzy potrzebują. Zobaczcie, że jest też bardzo piękna część tego prawa, nie? Z którego możemy się uczyć. Więc uczmy się. Z tej drugiej części, kochani, bardzo, bardzo się uczmy.